Został wybrany polski kardynał Karol Wojtyła. Że dawno już dorosło pokolenie, które mogłoby pamiętać pierwszą papieską wizytę do Polski, do ojczyzny. Czerwiec 1979 roku i te pamiętne, historyczne, prorocze słowa: niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Że dawno dorosło już pokolenie i ma swoje dzieci, które może pamiętać dramatyczny maj 1981 roku, kiedy to wyczekiwaliśmy na kolejne komunikaty dotyczące zdrowia papieża, na którego dokonano zbrodniczego zamachu. Ale nie sięgajmy tak daleko. Myślę, że rośnie już pokolenie, wiem o tym, że rośnie pokolenie ludzi, którzy nie pamiętają już 2005 roku, przełomu marca i kwietnia i tej ostatniej lekcji nauki, którą dał nam Ojciec Święty, nauki o dostojeństwie, o wielkości ludzkiej osoby w obliczu cierpienia. Ale spójrzmy blisko. Pan dyrektor już wspomniał o tym, że w tej szkole nie ma już uczniów, którzy pamiętaliby uroczystość sprzed 3 lat. Uroczystość nadania imienia zespołowi szkół nr 1 imienia Jana Pawła II. Teraźniejszość za chwilę stanie się przeszłością, a niedługo potem stanie się historią. I z tej prostej myśli dla nas, dla ludzi dojrzałych, którzy mieli szczęście życia w świetle pontyfikatu Jana Pawła II, wynika pewien obowiązek, powinność gromadzenia, porządkowania wiedzy o tym pontyfikacie, wiedzy o tych wydarzeniach, aby przekazać ją młodemu pokoleniu. Ale uderzmy się w piersi. Nie byliśmy doskonałymi uczniami Jana Pawła II. Często słów papieskich słuchaliśmy nieuważnie. Często słuchaliśmy słów naszego papieża wybiórczo. Często, a już na pewno bardzo często brakowało nam sił, wytrwałości do tego, aby naukę papieską wdrażać w swoje własne życie. Więc myślę, że i my, ludzie dojrzali, z wielką uwagą właśnie z tej przyczyny wysłuchaliśmy tego, co na temat Ojca Świętego ma nam do powiedzenia marecka młodzież. I za ten piękny występ, za te piękne słowa chcę Wam, moi drodzy, serdecznie podziękować. Naprawdę wiele się dzisiaj nauczyliśmy. Dziękuję bardzo.
Tak na prędce zostałem wywołany do tablicy przez pana dyrektora, żeby parę słów, wspomnień tutaj przytoczyć. Na początku dziękuję bardzo za wspaniałe przeżycia. Rzeczywiście opracowaliście to pięknie, włożyliście wiele serca. Naprawdę słuchało się i przeżywało się z wielkim, wielkim zaangażowaniem. Z serca dziękuję. Moi drodzy, miałem wtedy 6 lat kapłaństwa. Pracowałem w Błoniu już ze znanym wam tutaj proboszczem, księdzem Pniołkiem w Błoniu. To było ogromne przeżycie. Poniedziałek, 16 października 1978 roku. Byłem w Warszawie w kolegium na Ochocie. Właśnie ta wiadomość dotarła. Wielki szok, przeżycie. Ludzie wychodzili z kościoła, wracali na ulicy, każdy z każdym dzielił się tą wielką radością. Polak został papieżem. Nasz kardynał Wojtyła. Oczekiwaliśmy później na jego przyjazd, bo wcześniej czekaliśmy na przyjazd papieża na milenium 56 roku, ale 66, ale nie wpuszczono papieża Pawła VI na Jasną Górę, tak jak tutaj stał pusty fotel z bukietem kwiatów. Więc ta wizyta była bardzo, bardzo wyczekiwana. Co prawda nie byłem na lotnisku przy powitaniu, bo byłem zaangażowany, żeby zorganizować w parafii wszystko. Nie byłem na Placu Zwycięstwa, ale od godziny już 20 przy Kościele Świętej Anny, czekając na ranną Eucharystię, ranne spotkanie następnego dnia z Ojcem Świętym. Tak przesiedzieliśmy, śpiewając na asfalcie, na jezdni, młodzież z Warszawy, z okolic, z całej Polski zjechała, aby słuchać papieża, aby być razem z nami. To były wielkie przeżycia. Tutaj pan burmistrz już bardzo dużo powiedział, że może nie zawsze dobrze słuchaliśmy tych słów, ale przeżywaliśmy. To może było sedno naszego.
Pozostało dużo wiadomości z jego nauk. Sięgajcie do tego, bo to jest wielka szkoła mądrości. Najwyższy, największy chyba nauczyciel młodzieży, ale nie tylko, całej społeczności. Można powiedzieć, drodzy nauczyciele, że to jest wielki wasz patron, wielki nauczyciel. Zaczerpnijcie z jego nauk dużo do przekazu waszych wiadomości. Niech on będzie wzorem dla was. Dziękuję bardzo. Tak może nieprzygotowany, ale tak z serca na ręce.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Sztandar szkoły.